O, proszę Państwa, ostatnie dni pięknej, złotej polskiej jesieni, przynajmniej w Krakowie. Nie wiem, co teraz na YouTubie, kiedy ten film oglądacie, ale to właśnie jest idealny czas, żeby zająć się nową furą. To jest najbardziej nudny w teorii rower, jaki powstał na bikeshow, ale w praktyce to jest najbardziej chyba dojrzały projekt, jaki wymyśliłem, jeżeli chodzi o rower na zimowe europejskie wojaże. W tym roku powstał wyjątkowo wcześnie, bo nie na ostatnią chwilę, ale udało się rower zbudować trochę wcześniej, więc mogłem go już nawet przetestować, więc znam jego plusy, znam jego minusy, a tych plusów jest więcej niż producent przewidział. Czy są też minusy, ale dzisiaj w ogóle opowiem Wam o takim synapsie, jakiego jeszcze świat nie widział. Może widział, ale jest to trochę inny synaps niż pewnie Wy widzieliście, więc dzisiaj opowiem Wam, co to za pomysł jest na furę. Ej, dobra, to trzeba blat trzeba zmienić do zdjęcia, bo tak nie wypada, żeby rower na małym blacie do zdjęcia był. Proszę Państwa, co to jest? Jeszcze korba musi być tak. O, korba tak, jeszcze powinienem tutaj zadbać o to, żeby te wentylki były jeden do góry, drugi też do góry, a to już nie będziemy się tak przejmowali. O co chodzi, proszę Państwa? Co to jest za rower? Co to jest za pomysł? No więc, znaczy, nie wiem, od czego zacząć w sumie. Czy zacząć od tego, po co zrobiłem ten rower, czy co to jest za rower? No zacznijmy, po co jest ten rower. No więc, jak pewnie dobrze wiecie, w tym sezonie jeździłem na dwóch Cannondale'ach, czyli na Super Sixie Evo Carbon 2, przebudowanym customowo na Dura-Ace'a i na komponenty Pro, i to była szosa, którą już widzieliście na kanale wielokrotnie. Jakieś małe słowo podsumowania też oczywiście gdzieś tam będzie o tym rowerze. No jeździłem na gravelu, czyli na Super Sixie Evo CX, też przebudowanym customowo. No CX, bo ten rower fabrycznej konfiguracji jest przełajówką, natomiast jak już doskonale wiecie, jest to ta sama rama co w Evo SE, czyli w gravelu, różni się tylko sprzętem, a my ten rower i tak przebudowaliśmy customowo, więc była szosa, był gravel. No i w tym momencie, czy myślę, że osoby, które znają i śledzą Instagram Bikeshow, już doskonale wiedzą, że Cannondale będzie partnerem kanału na kolejny rok, więc kolejny rok spędzimy z rowerami Cannondale'a, ale nie wiecie tego, że w przyszłym roku w Cannondale'u szykują się przynajmniej dwie, a tak naprawdę trochę więcej, ale dwie w naszym segmencie dość ekscytujące premiery, których oczywiście nie mogę Wam na razie zdradzić, ale możecie być czujni, bo będzie się w przyszłym roku na Bikeshow w związku z Cannondale'em i premierami działo, więc mogę Wam od razu zdradzić, że na wiosnę zaczną się pojawiać na Bikeshow nowe rowery. No ale przez to, że te premiery będą w przyszłym roku, no to pojawił się temat tego, na jakim rowerze jechać do Hiszpanii w tym roku. No i jeżeli chodzi o rower do Hiszpanii, Temat jest taki. Wyjeżdżamy znowu na 3 miesiące. Jedziemy w dużej części na szosę, natomiast jak pewnie wiecie, od zeszłego roku spędzamy trochę czasu w Calpe, a też trochę czasu spędzamy w Katalonii. A jak siedzimy w Katalonii, to są tam przepiękne szutry. No i właśnie, w zeszłym roku byłem po prostu całą zimę na Super Sixie szosowym i nie ukrywam, że trochę mi brakowało takich gravelowych opcji. W ogóle to był ciekawy rok, bo też udało się w zimie przetestować w Calpe rowery, których teoretycznie nie powinno tam być, na przykład Crossa Eskera, którego mi się udało dorwać w Calpe. No ale brakowało mi roweru, który przez wybitną większość czasu byłby szosą, ale w razie czego pozwoliłby mi wrzucić trochę szersze opony. No więc z racji na fakt, że rowery tegoroczne już, że tak powiem, kończą swój przebieg, czyli pewnie widzieliście, że szosa była do sprzedania, gravel wrócił do Cannondale'a, no to pojawił się temat, żeby zbudować coś ciekawego. No i tak sobie kombinowałem, czego ja potrzebuję. No i stwierdziłem oczywiście, że potrzebuję roweru, który przede wszystkim jest szosą, ale pozwala wrzucić trochę szersze opony. No i w ofercie Cannondale'a istnieje rower taki jak Synapse. Natomiast problem Synapsa polega na tym, że w swoich takich fabrycznych konfiguracjach jest rowerem, który nie do końca pasuje do moich potrzeb. No bo Synapsa już na bikeshow widzieliście, bo w zeszłym roku w ogóle zimą, w zasadzie przed końcem roku testowałem ten rower w takiej dość typowo Cannondale'owej konfiguracji. Czyli jest to rower, który ma wbudowany na przykład radar, ma wbudowane własne oświetlenie, ma wbudowany powerbank, no i to są rzeczy, których ja zupełnie nie potrzebuję, a one też sprawiają, że ten rower trochę waży. Natomiast sama rama mi pasowała, ponieważ była po pierwsze bardzo komfortowa, po drugie pozwalała na montaż szerszych opon. Co prawda Cannondale podaje, że do Synapsa można wrzucić oponę max 30, tam chyba 2 nawet, natomiast ja spokojnie zmieściłem 36 i zauważyłem, że nawet weszłoby więcej, do przodu bez problemu, a z tyłu jedynym problemem było umiejscowienie oczywiście kabelka i silniczka od przedniej przerzutki w Shimano. Więc stwierdziłem, że jest pomysł, jest potencjał, żeby po prostu kupić z Cannondale'a samą ramę Synapsa w takiej najlżejszej wersji, czyli jest to rama bez, jak widzicie, tego wbudowanego powerbanka, bez żadnych radarów, to jest po prostu goła rama, żeby wrzucić do tej ramy swoje komponenty i na bazie tego stworzyć rower, który na szosowych kołach będzie wyglądał jak szosa, będzie ważył jak całkiem lekka szosa, a przy tym wszystkim pozwoli mi wrzucić szersze opony. No i tak jak Wam mówiłem, Cannondale podaje max tam 32, 30 coś. Ja wiem, że 36 wchodziły, a ja uznałem, że zmieszczę do tego roweru 40 nawet sliki. No i na tym przykładzie właśnie widzicie, że jest to wykonalne. Słuchajcie, co tu się dzieje osprzętowo w tym rowerze? W ogóle z czego ten rower zbudowaliśmy? Tak naprawdę podstawą była grupa, czyli Shimano Dura Ace, którą znacie już z tego roku. Grupę, którą przełożyliśmy 1 do 1 z Super Sixa Evo Carbon 2 i stąd na przykład teraz te kable są poprowadzone tak, jak są poprowadzone, ponieważ chciałem ten rower zbudować jeszcze póki ładna pogoda i na nim pojeździć. I akurat nie miałem pod ręką nowego kabla, a okazało się, że ten rower jest dłuższy od Super Sixa w rozmiarze 54, też 54, więc kable, no trzeba było troszeczkę drutować, one nie tak powinny być, czyli ten kabel od tylnego hamulca powinien być po drugiej stronie główki, ten od przedniego powinien być trochę inaczej, więc to będzie jeszcze na spokojnie zrobione, jak się pogoda zepsuje i rower będzie miał jakąś przerwę. Więc Dura-Ace typowo szosowa grupa, oczywiście tu nie ma żadnych kombinacji, tu nie ma żadnego rzeźbienia, to jest po prostu Dura-Ace i to jeszcze z korbą 52-39, z kasetą 11-34, tarcze 160 przód, 140 tył, bo tak jeżdżę w sumie od zawsze. Nowości pojawiają się gdzie indziej. Koła tutaj są absolutnie bez znaczenia, ponieważ są to po prostu testowe koła DT Swiss. Ja normalnie jeżdżę na kołach czy szosowych, czy gravelowych Evan Lighta. Tutaj akurat kończę test tych kół, które już zresztą widzieliście na wiosnę, pierwsze wrażenia, ale teraz mam okazję dokończyć ten test normalnie w Polsce. Dla mnie jedną z ciekawszych rzeczy w tej konfiguracji tego roweru jest sztyca. To jest sztyca takiej, myślę, że znanej w świecie fanów lekkich rzeczy i to jeszcze fanów lekkich rzeczy w MTB. Sztyca firmy AX Lightness. To jest sztyca, która tutaj się pojawiła dzięki uprzejmości Huberta z VeloArtu. To jest sztyca, która jeszcze ma swoją historię w teamie Cross i u zawodników takich jak Maja Włoszczowska czy Jolanda Neff, bo to ta sztyca gdzieś z tych eksperymentów się wywodzi. To jest ultra lekka sztyca MTB, waży niecałe 120 gramów z tego, co ważyliśmy. Co jest ważne, przez to, że jest sztycą MTB, jest stworzona wręcz do rowerów o dużym slopingu, czyli do rowerów, gdzie to wysunięcie sztycy będzie z automatu bardzo duże. Ja wiedziałem, że tak będzie, ponieważ w zeszłym roku testowałem Synapsa dokładnie w takim samym rozmiarze, czyli 54. Tam w ogóle fabryczna sztyca mi ledwo wystarczała, natomiast no nie da się ukryć, że takie połączenie, czyli duży sloping, wysoko wysunięta sztyca gwarantuje, że ta sztyca bardzo dobrze pracuje. A jak to połączycie ze sztycą, która została stworzona do tego, aby była bardzo komfortowa, jakby bardzo dobrze pracowała na nierównościach, no to robi się z tego naprawdę ciekawe połączenie szosowej ramy z trochę większym komfortem na gruzie. Zwłaszcza, że ja tutaj się liczyłem z tym, że tutaj może się okazać, że maksymalnie zmieści się do tyłu ponad 36, więc trzeba sobie będzie trochę pod tym tyłkiem pomóc czymś innym, na przykład sztycą. Co jest ciekawe z tą sztycą jeszcze, to jest to, że ona w zasadzie nie za bardzo nadaje się do przycinania i ma taki oznaczony przez producenta kreskami fragment, w którym musi zmieścić się jarzmo. Czyli to nie jest tak, że mamy punkt po prostu maksymalnego wysunięcia, tutaj mamy też punkt minimalnego wysunięcia i paradoksalnie, mimo tego, że pewnie wydaje Wam się, że ta sztyca jest bardzo mocno wysunięta w tym rowerze, to ta sztyca jesteśmy ledwo tuż pod górną granicą wysunięcia. Czyli tak naprawdę niewiele by zabrakło, a okazałoby się, że sloping w tej ramie jest wręcz za mały dla tej sztycy i ona by tutaj nie mogła się znaleźć. Na szczęście się zmieściła, jest około 1,5 centymetra poniżej tej górnej granicy wysunięcia, więc faktycznie weszło, sztyca jest bardzo lekka i bardzo mocno pracuje na nierównościach, ale do tego elementu będziemy jeszcze wracać. Ona ma swoje minusy, bo Wymaga bardzo dużo uwagi, jeżeli chodzi o dokręcanie i tym podobne rzeczy, małe momenty, ale do tego na pewno będziemy wracali, bo ta sztyca jest ciekawa. Nie jest to w żaden sposób sponsorowany element, ja go po prostu kupiłem od Huberta z tajnych składów magazynowych, ale będziemy o tej sztycy jeszcze mówili, bo jest ciekawa. Siodło to oczywiście Pro, wersja Falcon z karbonowymi prętami, lekkie siodło, które też już znam od ponad roku, po prostu je lubię, dobrze mi się na nim jeździ. Ciekawie się dzieje, jeżeli chodzi o kokpit, ponieważ mamy tutaj tak, mostek FSA, który znalazł się tutaj dlatego, że po prostu jest dość lekki, bo to jest ten mostek aluminiowy powleczony karbonem, taki patent stosowany przez FSA. Są tytanowe śruby w mostku, też lekkie. Nie było to dla mnie bardzo ważne, ale akurat taki się trafił, bo chodziło o to, żeby to był mostek 110 i przynajmniej minus 12 stopni, bo jest tutaj oczywiście totalnie slammed stem, czyli mamy 0 podkładek pod, 0 podkładek nad, mamy wymienioną nakładkę sterów na bardzo płaską. I naprawdę najciekawsza rzecz, jeżeli chodzi o ten kokpit, to jest kierownica, ponieważ to też jest element, do którego będziemy wracali, ponieważ to też jest totalna nowość, czyli to jest kierownica Pro Discover wersji Aero. Jak pewnie wiecie, ja jeździłem w gravelu przez ostatni rok na Pro Discover Carbon, którą uważam za najfajniejszą dla mnie kierownicę, nie tylko gravelową, ale w ogóle, ponieważ jest kierownicą, która ma bardzo mały drop, która ma lekką flarę 12 stopni, ma po prostu idealny dla mnie układ, zwłaszcza w szerokości 400 mm. No więc Pro poszło krok dalej i zrobiło też wersję Aero, która ma troszeczkę moim zdaniem poprawione prowadzenie przewodów. W sensie mamy tutaj możliwość poprowadzenia przewodów na przykład do integracji ich w mostku. No i mamy też kierownicę, która została stworzona do tego, aby idealnie licowały się z nią klamki GRX-a. My byliśmy bardzo ciekawi, jak się zlicują w takim razie klamki Dura-Ace'a i wyszło super. I naprawdę jak ktoś nie wie, o co tutaj chodzi, to nie powie, że to jest w ogóle kierownica gravelowa. Ma bardzo fajne kąty, jest niski drop, jest ta lekka flara, więc mimo tego, że mamy kierownicę o szerokości 400 mm, no to na dolnym chwycie jest trochę szerzej, więc jest jeszcze stabilniej na zjazdach i mogę Wam od razu powiedzieć, że na zjazdach dla mnie ten rower w takim ustawieniu, z tym mostkiem, z tą kierownicą jest jeszcze bardziej stabilny niż Super Six. W ogóle rozwiązuje dla mnie wszystkie problemy, które ja miałem z pozycją na Super Sixie. Naprawdę jeździ się po prostu super. Bardzo stabilny, bardzo wygodny, a przy tym wszystkim pozycja jest naprawdę agresywna, bo mimo tego, że mamy tej ramy Endurance i są osoby, które w ogóle pisały, jak zobaczyły ten rower na Stravie, że nie spodziewały się Synapsa na bikeshow, to powiem Wam, że drop w tej ramie, czyli stosunek wysokości siodła do kierownicy, mam nawet bardziej agresywny niż w przypadku Super Sixa. To jest jedna z bardziej agresywnych w sumie pozycji, jakie miałem w rowerach, a jest naprawdę dla mnie super wygodnie. Na razie jest to jeden z wygodniejszych rowerów, na których ostatnio jeździłem, więc naprawdę to po prostu wyszło. Nie każdemu to będzie pasowało, jest to dość specyficzne rozwiązanie i dużo tu jest takich no, moich udziwnień, ale na razie wygląda, że działa.
Ile to waży? Będą to na pewno pytania. Rower tak jak go tutaj widzicie, czyli z testowymi gravelowymi kołami DT Swiss GRC 1400, na oponach Strada Bianca 40 mm, z koszykami na bidony od Pro karbonowymi, z pedałami Luka, z mocowaniem do licznika aluminiowym Lezyna, rower wyszedł równiutkie 8 kg. Więc wydaje mi się, że bardzo dobrze, bo jakby tutaj wrzucić lekkie szosowe koła, takie 1300 gramów, plus szosowe opony na lekkich dętkach, to myślę, że 7-8, może nawet poniżej 7,8 by było, a jakby go zważyć tak jak producenci ważą, czyli bez pedałów, bez gadżetów, to myślę, że 7,5, okolice 7,5 kg by wyszło. A wydaje mi się, że jest to bardzo dobra waga, ponieważ no tutaj można by tak naprawdę jeszcze osprzętowo zrzucić trochę korbą, gdyby nie stosować korby z pomiarem mocy. Korba Dura-Ace'a z pomiarem mocy jest dość ciężka. Ona jest na poziomie chyba wagowym korby Ultegry bez pomiaru, więc tutaj można by jeszcze zrzucić korbą bez pomiaru, można by trochę gdzieś tam jakimiś pierdołami podchudzać, chociaż mówiąc szczerze, siodło jest bardzo lekkie, sztyca jest bardzo lekka, kierownica jest dość lekka, mostek jest lekki, więc tutaj szału by już więcej nie było, ponieważ to jest dość ciężka rama. Na pewno ponad kilogram, a z tego co pamiętam, to chyba nawet około 1200 gramów waży rama sama, więc no Synapse nie jest lekką ramą. Ma też rzeczywiście te wszystkie śrubki, mocowania, ale generalnie to po prostu nie jest lekka rama, więc wiele więcej byśmy tutaj nie wycisnęli, ale mój cel był taki, żeby się zamknąć poniżej 8 kg z tym projektem. Uważam, że to jest bardzo dobra waga jak na rower, który pozwala też na jazdę po szutrach. Jaki widzę w nim taki duży plus? Dlaczego w ogóle budowałem ten rower na ramie mimo wszystko szosowej, a nie na przykład na gravelowej? Przede wszystkim dlatego, że tego typu rama jednak na szosie wygląda dużo bardziej szosowo i właściwości jezdne są dużo bardziej szosowe, bo ta rama, mimo tego, że ma trochę więcej miejsca na opony, to to miejsce jednak jest bardziej na boki niż do góry. Jak sobie popatrzycie na prześwit nad oponą, to nie ma tam bardzo dużo miejsca, przez to jak tutaj wsadzicie na przykład jakąś 32 oponę, to po prostu wygląda jak szosa. Nie ma takiego efektu, że nad oponą jest masa pustego miejsca i wiatr sobie tam hula. Więc no wyszło fajnie. Ja się naprawdę jaram bardziej niż no, budując Super Sixa w zeszłym roku, bo po prostu jest to jednak projekt, w którym wymyślacie coś, co wcale nie ma pewności, że to zadziała, bo w teorii pewne rzeczy nie są sprawdzone i trzeba to, że tak powiem, dopiero na własnej skórze przetestować. Ja trochę wziąłem doświadczenia z testu Synapsa z zeszłego roku, wziąłem pewne moje tam domysły, trochę tabelek, trochę cyferek, które Cannondale udostępnia, no i udało się zbudować. Myślę, że ciekawy rower. No, dla mnie bardzo ciekawy. Ja jestem bardzo, że tak powiem, już podekscytowany wizją wyjazdu tegorocznego zimowej emigracji do Hiszpanii, bo chciałbym dzięki temu rowerowi zrobić trochę nowych rzeczy. Nie będę wam jeszcze wszystkich zdradzał. Na pewno po prostu dotrzemy trochę dalej i w trochę inne miejsca niż zwykle i po prostu mam nadzieję, że uda się znowu zrobić tak, żeby ta zima była trochę inna. Co roku Coraz więcej osób ogląda bikeshow w zimie, coraz więcej osób przyciągają te zimowe tematy, które nie są takie same i tak też mam nadzieję, że będzie w tym roku. Mogę Wam też od razu zdradzić, jak już jesteśmy przy takich tematach, że będziemy również się spotykali w Calpe z ustawkami i z tematem Zero Ride i Après-Bici. Ale jeszcze Wam dokładnie nie zdradzę dlaczego i jak to będzie działało. Zobaczycie to już wkrótce, ale to też jest coś, czym ja jestem mega podekscytowany, bo udało mi się też spełnić takie jedno moje trochę biznesowe, trochę w ogóle takie samorozwojowe marzenie, jeżeli chodzi o moje projekty, więc zobaczycie już wkrótce, o co chodzi. Na pewno od stycznia będziemy się widywali z Hiszpanii, z częścią z Was na YouTubie, z częścią na miejscu, oby jak najwięcej osób było na miejscu, oby jak najwięcej było tych spotkań, ale póki co kończę. Dużo osób pytało o ten rower, bo już się pojawiał na Instagramie, już się pojawił na ustawkach ostatnich, na zakończeniu sezonu Après-Bici Zero Ride. Też ten rower był, już wiele osób się przymierzało, już patrzyło, już pytało dlaczego. Wiele osób w ogóle mówiło, że się nie spodziewało nigdy Synapsa na bikeshow, bo jednak spodziewało się tutaj trochę bardziej agresywnych z pozycji rowerów. A taki pomysł na zimę w tym roku powstał. Więc cóż, myślę, że jeżeli macie jakieś pytania jeszcze, piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem. No i będziemy się jeszcze z tym rowerem i z komponentami, które w nim są, spotykali jeszcze, myślę, wielokrotnie w zimowych miesiącach, bo jest tutaj parę rzeczy do przetestowania. A też zdradziłem Wam, że w trakcie sezonu będą się pojawiały inne, myślę, że również ciekawe rzeczy. Jeżeli ten rower dla kogoś jest, nie wiem, może zbyt tak jakby przekombinowany, albo może, nie wiem, jest przestarzały, no bo Synapse nie jest nową ramą, to tych nowości w przyszłym roku nie zabraknie. A póki co Wam dziękuję za uwagę, drodzy Państwo, do usłyszenia. Hej!